Dostępność cenowa mieszkań najwyraźniej się poprawia. Jak donosi Marcin Drogomirecki, sytuacja dostępności metra kwadratowego za przeciętne wynagrodzenie brutto jest najwyższa od lat i dla, dla porównania teraz wychodzi na to, że jest zero przecinek sześćdziesiąt pięć metra kwadratowego można kupić za przeciętne wynagrodzenie brutto w Polsce i ten wskaźnik pokazuje e, zmianę w czasie, ile można było kupić przeciętnie metrów kwadratowych w, za przeciętne wynagrodzenie. I podobna sytuacja była w dwa tysiące piętnastym, szesnastym roku, gdzie było zero przecinek sześćdziesiąt trzy metra za metr kwadratowy, natomiast jak były czasy kryzysowe, dwa tysiące ósmy, dziewiąty, dziesiąty roku, to było zero przecinek czterdzieści trzy, zero przecinek czterdzieści pięć, zero przecinek czterdzieści siedem, czyli poniżej pół metra, a teraz jesteśmy zero przecinek sześćdziesiąt pięć. To jest wskaźnik liczony dla rynku wtórnego, natomiast rynek wtórny jest bardzo mocno skorelowany z rynkiem pierwotnym, bo przecież widzimy, jak jedne i drugie ceny podążają ze sobą przez ten czas. Jak rosła cena na rynku pierwotnym, tak samo podążał rynek wtórny, więc jest to mniej więcej, mniej więcej to samo. Więc to myślę, że to jest pocieszająca informacja, pomimo tego, że mamy bardzo droż-, drogi kredyt hipoteczny, czy najdroższy w Unii Europejskiej, to jednak dostępność, ceny dopasowują się najwyraźniej do, do wynagrodzeń. Wynagrodzenia rosną zresztą, przecież płaca minimalna regularnie rośnie od, od wielu, wielu lat i jak teraz inflacja jest trochę mniejsza, to już nie jest to takie ogromne wzrosty, kilkanaście procent w ciągu roku, natomiast są to nadal wzrosty o inflację i czy nawet, czy nawet więcej. Płaca minimalna już nie rośnie dwa razy w ciągu roku, natomiast rośnie co roku i to zawsze ma wpływ na to, jak płaca minimalna, to później płace, które są powyżej minimalnej, tak samo rosną, bo pracownicy nie chcą zarabiać tego, co ich inni mniej wykwalifikowani na minimalnej i później rośnie tak samo średnia płaca i, i, i wyższe płace, czy wszystkie, wszystkie płace tak samo rosną, więc to jest mocno skorelowane. To powoduje najwyraźniej, że dostępność mieszkań przez rosnące płace oraz stabilność na rynku nieruchomości cen zarówno w pierwotnych, jak i wtórnych przez ostatnie półtorej roku powoduje, że ceny właśnie się dopasowały. Dlatego ta dostępność, czyli wskaźnik, e, wskaźnik dostępności, krótko mówiąc, dostępności e, mieszkania w stosunku do wynagrodzeń e, przeciętnych e, się bardzo poprawił.